Darek z tyłu! Co? Linę źle przełożyłem.
Pierdol to!
Ja pod bramą dzwoniłem do ciebie. Ale to ja spałem, o
O Jezu!
Nic się nie stanie, odejdź, odejdź teraz.
Jezus Maria. Ja pod bramą stoję, a ty mnie zostawiłeś gdzie? Ja pod bramą stałem, a ty co?
U mnie?
A gdzie? U mnie?
No przecież Marta mówiła, że podjechać do ciebie.
Pod tą bramą to cię nie było, to jej nie ma. Wyszedł. No pod tą bramą to cię nie ma.
Bo właśnie stoi jeden,
Nie udało mi się kurde przywlec.
Mamy jeszcze, wiesz, auto tego, Krystiana. Do przodu!
Jeżeli na dół. Jeżeli umie tylko ustawiać, to...
Do przodu jeszcze!
Na dół! W dół.
Dół gdzieś mamy.
Dobra, niech zjeżdża na dół.
Dół!
<clears throat>
Góry! Nowy kurde! Do góry!
No co?
Jak do góry?
Do góry? Do góry! Za mało jeszcze?
No przecież kuźwa to nie stoi na niczym, ludzie!
Aha, to masz dziób tutaj na...
Tak?
Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę do przodu, do przodu.
Do przodu!
Do przodu.
Dobra. Może być.
W dół!